Siemaneczko drodzy widzowie, z tej strony Langumager, kłaniam się. Dziś przedstawię Wam grę Cooking Fast, w której będziemy gotować steki. Zapraszam do oglądania. Mamy do dyspozycji sześćdziesiąt dziewięć sekund i musimy w tym czasie obsłużyć jak największą ilość klientów. No to do dzieła. Oho. Proszę. Steki, różne mięsa, różne tutaj. Wow. Proszę bardzo. Pan poczeka, pan poczeka, pan poczeka chwilę. Dobra. Git. E, dobra. Fryteczki, proszę bardzo. osiemdziesiąt cztery monety zebraliśmy. Wow, ładnie, ładnie. Ładnie. Sześciu klientów. Bardzo dobry wynik. No, i jeżeli ta gra przypadła do gustu, to dajcie znać, czy chcecie takich materiałów więcej. Dzięki, cześć, na razie widzowie.